Hola, buenas tardes.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na warsztatach kuchni hiszpańskiej prosto z Sunset Waves w Benidormie.
Estamos felices de compartir con vosotros nuestra cocina mediterránea y más desde un espacio tan bonito como este, Sunset Way, en Benidorm, y con el mar al fondo, eh, este mar Mediterráneo precioso que nos, nos inspira.
Dzisiaj gotujemy z dwiema specjalistkami od kuchni hiszpańskiej, Olgą i Mar. Widzimy piękne Morze Śródziemnomorskie z szesnastego piętra w budynku Sunset Waves.
Somos Olga y Mar, eh, dos amigas que hemos unido nuestra pasión por la cocina. Ella es cocinera y yo nutricionista.
Nasze specjalistki od kuchni hiszpańskiej reprezentują ym, hiszpański gastronomiczny atelier Coquere, które znajduje się w Elche, z których usług zawsze można skorzystać mając na miejscu w Hiszpanii, również na wynos.
Y tenemos un espacio que se llama Coquere, donde ponemos en valor la dieta mediterránea. Es un espacio gastronómico donde trabajamos haciendo talleres, aprendizaje y celebraciones en la mesa.
Również proponują różne typy warsztatów kuchennych.
Hoy hemos pensado traer tres recetas muy mediterráneas
Dziś przygotuję trzy hiszpańskie, bardzo hiszpańskie, bardzo śródziemnomorskie.
que podréis degustar siempre que vengáis. Son la base también de nuestra dieta mediterránea y hemos elegido productos de la zona para también ver, ponerlas en valor.
Wszystkie są proste w przygotowaniu i bardzo ciekawe. Będzie to hiszpańskie gazpacho, czyli zimna zupa warzywna.
Eh, primera, la primera receta que vamos a hacer es el gazpacho andaluz.
Jest to danie, które pochodzi z Andaluzji.
Después hemos preparado unas tostas de jamón ibérico de bellota con tomate y unas gambas al ajillo.
Oprócz tego mamy w planach przygotować tosty hiszpańskie z pomidorem i szynką hiszpańską oraz yy, fantastyczne krewetki czosnkowe.
Estas gambas son de aquí, también de la zona de Santa Pola, después iremos comentando un poquito. ¿Empezamos?
Muy bien.
Zaczynamy?
Bueno, pues vamos a empezar con la primera receta. Vamos a hacer el gazpacho andaluz.
Zaczynamy od gazpacho, czyli obok paelli jest to jedno z najważniejszych hiszpańskich dań, niesamowicie proste w przygotowaniu, zimna zupa warzywna.
El gazpacho andaluz, su base principal es el tomate, tomate maduro, rojo, que nos dé el color, cebolla,
Co będziemy potrzebowali, żeby przygotować gazpacho?
pimiento verde,
Pół kilo dosyć dojrzałych pomidorów,
¿no?
ząbku, jedną czwartą część cebuli, pół zielonej papryki, jedną czwartą część ogórka, kromkę chleba,
Vamos a poner un diente de ajo, una buena chorradita de aceite virgen extra, un poquito de sal,
<laughs> odrobinkę oliwy z oliwek, troszeczkę, jedną łyżeczkę
agua fría y una chorradita de vinagre.
octu i zimną wodę bądź lód i szczyptę soli na koniec.
Esta receta es muy sencilla, es simplemente ir pelando y cortando, ya está todo Previamente lavado. Vamos a cortar todos los ingredientes, los pondremos en un robot de cocina, lo trituraremos todo y nada, ya lo servimos.
Jest to jedna z najprostszych przepisów hiszpańskich. Wystarczy wszystkie elementy umyć, te warzywa, które trzeba obrać, obrać, potem je wszystkie razem po prostu miksujemy uprzednio pokrojone.
Vamos a empezar a cortar todos los ingredientes y, como hemos dicho, como os dais cuenta, lo más que abunda es el tomate. Y ahora Mar nos va a explicar cuáles son los beneficios de este plato que tenemos.
Jak widzą Państwo, głównie jest to tak naprawdę głównym składnikiem gazpacho to są właśnie pączkony. Także uprzednio umyliśmy wszystkie warzywa, kroimy je na małe kawałeczki. Ogórki oczywiście, jak ktoś lubi, obieramy i zaczniemy zaraz miksować naszą zupę. Czas przygotowania tego dania to jest tylko pięć minut, także jest to naprawdę danie szybkie, zdrowe, pożywne i przede wszystkim bardzo szybkie w przygotowaniu. I zarazem, jako że jest to zimna zupa, jest to danie niesamowicie orzeźwiające w gorące dni.
Bueno, como veis, eh, la base de la dieta mediterránea son las verduras. Esta en concreto, y nosotros nos gusta trabajar con verduras ecológicas.
Jak wiemy, bazą hiszpańskiej kuchni jest przede wszystkim olej z oliwek.
En esta zona se respeta mucho todavía el cultivo de, de agricultura pequeña.
W tej okolicy, w której się znajdujemy, czyli w regionie Alicante, jest niesamowita ilość drzew oliwkowych i
Hemos ido a Manolo, un agricultor de la zona, los tomates y todo está aquí.
oraz oliwek jest bardzo rozbudowana i bardzo powszechna.
El tomate es muy bueno a nivel nutricional, tiene muchos beneficios, pero vamos a destacar el que le da el, este color rojo, que es el licopeno, un antioxidante que tiene en una proporción muy elevada y que su mayor beneficio es que es anticancerígeno.
Drugim elementem tej zupy jest pomidor. Pomidor jest również tutaj bardzo często kultywowany i nie wiem, czy wiedzą Państwo, ale Hiszpania jest jednym z krajów, które najwięcej produkuje pomidorów w Europie. Pamiętajmy, że to ma, że pomidory są y, jedzeniem na pewno antyrakowym, pożywieniem zdrowym, obfitującym w witaminę C i potas.
También es muy rico en vitamina A, que es muy bueno para la vista y para la piel. Otro trocito de
Voy a cortar, sí.
Oprócz tego nie musimy chyba mówić o zaletach czosnku, cebuli i pozostałych elementów, jak również najważniejszego elementu i zarazem bardzo typowego dla śródziemnomorskiej diety, czyli oliwy z oliwek.
pepino.
Tak? Oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia. Tak, specjalistki od kuchni hiszpańskiej kroją uprzednio umyte warzywa, po czym zdaje się będą je miksować. Tak?
Hemos puesto medio pimiento, hemos puesto medio pepino, vamos a poner un cuarto de cebolla y lo que sí que hemos puesto es abundante tomate.
Także przypominam składniki potrzebne do tej potrawy: pół kilo dojrzałych pomidorów. Ważne, żeby były dojrzałe, nie mogą być twarde.
Vamos a coger el robot de cocina
Potrzebujemy pół ząbka czosnku, jedną czwartą część cebuli, pół zielonej papryki, jedną czwartą część ogórka, kromkę chleba zwykłego, to nie musi być żaden specjalny chleb.
donde vamos a introducir todos los ingredientes. Mar está cortando ahí trocitos de las mismas verduras para hacer un crudité, para luego ponerlo encima de lo que es el gazpacho andaluz, ¿vale? Para cuando nos lo comamos lo que es, notar el crujiente de las verduras.
Oprócz tego odrobinę oliwy z oliwek, łyżeczkę octu, zimną wodę lub lód i sól.
Vamos a poner el tomate, el pepino, el pimiento.
La cebolla, nos falta el diente de ajo,
Wszystkie elementy wkładamy. Tutaj pani korzystają z Thermomixa, zdaje się, aczkolwiek my możemy również skorzystać z najzwyklejszego blendera.
de ajo, le vamos a poner el pan,
Także wszystkie elementy, tutaj kolejność nie, nie ma znaczenia, wszystkie elementy razem łączymy w blenderze bądź w Thermomixie.
un chorrito de aceite de oliva, un buen chorrito de agua fría
Jak chodzi o wodę, to jest po prostu powiedzmy około dwieście mililitrów wody, w zależności od ilości warzyw, dwie łyżki oliwy z oliwek i
y un poquito de vinagre. Vale, pues nos vamos un minuto a triturar todos los ingredientes.
teraz zaczynamy wszystko już miksować, blendować, żeby wyszło nam z tego taka zupa krem, ale zupa krem zimna.
Vamos a triturarlo un minuto, pero ah, cuando lleguemos la mitad de tiempo voy a pararlo para ver la textura, para ver si hay que poner un poquito más de agua o ver cómo va triturándose.
Pamiętajmy, że wodę możemy również zastąpić lodem, co jest zaskoczeniem często dla, dla ludzi z północy, że może być zupa z lodem, aczkolwiek hiszpańskim. Także jak widzimy, pani Mar w tym momencie miksuje warzywa i nasza zupa będzie zaraz gotowa, także jak Państwo widzą, przygotowanie gazpacho andaluz, czyli andaluzyjskiego gazpacho, jest naprawdę niesamowicie łatwe, proste i przede wszystkim jest to danie niesamowicie hiszpańskie, śród-, śródziemnomorskie i bardzo pożywne. A czy istnieje coś lepszego niż gotowanie z widokiem na morze? Wydaje mi się, że nie. Nasi klienci zawsze mówią, że kupię to mieszkanie i tutaj będę pił wino, tutaj będę gotował, tutaj będę patrzył sobie na przepiękne morze w Benidormie bądź na e, góry czy na inne piękne elementy naszego krajobrazu.
Yo lo depende también a gustos, hay gente que le gusta más líquido, pero bueno, yo esta textura la veo bien, o sea que vamos a seguir con el medio minuto como está.
Jak Państwo widzą, gazpacho już jest kremowe, jest już to praktycznie zimna zupa krem. W zależności od gustu możemy dodać troszeczkę więcej wody, mniej wody, było mniej lub bardziej gęste. To jest już kwestia gustu. Największy jakby smak w gazpacho dają pomidory, dlatego pamiętajmy, że muszą być dojrzałe, wręcz mogą być prawie przejrzałe, bo po prostu muszą być miękkie i nadają najważniejszy jakby cały smak. Głównym bohaterem smaku gazpacho są właśnie pomidory. Cała reszta jest takim dodatkiem, prawda? Także widzimy, że pani Mar jeszcze jednak domiksowuje odrobinkę to gazpacho
Voy a bajar un poquito la intensidad y le voy a poner un poquito más de aceite de oliva para que emulsione un poquito.
i zdaje się, że zaraz będzie gotowe. I w tym momencie dodała jeszcze na koniec odrobinę oliwy, jeszcze raz dodała oliwy do naszego gazpacho i ponownie je blenduje, tak, żeby ta oliwa tam się fajnie, że tak powiem, zintegrowała, prawda, z pozostałymi składnikami.
Transcurrido el tiempo,
Już mamy praktycznie wszystko jest gotowe i możemy serwować nasze piękne danie.
Vamos a emplatar.
Wystarczy nam zwykły talerz bądź miseczka. Przelewamy gazpacho, które jest kremowe, ma piękny kolor.
Mm, qué bien huele.
Pachnie fantastycznie. Pachnie wiosną, pachnie latem,
Bueno, pues ya está la primera receta hecha.
Sí,
pachnie słońcem.
Está el gazpacho, lo que es la crema de gazpacho fría y los crudités ahí preparados.
Już pierwsza, pierwszy przepis jest zrealizowany.
Y ahora, Mar, tú vas hablando del aceite de oliva.
Możemy ewentualnie jeszcze odrobinkę oliwy polać na, na, na zupę, żeby ładnie wyglądała i ewentualnie udekorować kawałkami małych warzyw po prostu pociętych.
sí, de esta receta eh, quiero resaltar el aceite de oliva virgen extra. Este Castel de la Costurera es de la montaña de Alicante, de los olivos que tenemos aquí en la provincia de Alicante, y es ecológico. Quiero destacar de, de esta almazara, que tiene un proyecto muy, muy bonito, muy interesante, que es la de olivos milenarios que hay en la zona de Alicante.
Teraz panie mówią o specjalnej oliwie z oliwy mas.
Hay diez árboles catalogados como monumento natural y están recogiendo y están poniéndolo en producción, con, con, bueno, dando, dando una producción muy pequeñita, que es una edición limitada, pero que tiene un sabor eh, peculiar y que es una maravilla.
I co ciekawe, ta oliwa z oliwek pochodzi z oliwek, które zostały zebrane z tysiącletniego drzewa oliwkowego. Takich drzewek tysiącletnich oliwkowych, ich nie jest wiele w regionie Alicante, możemy je policzyć na, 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 na palcach obydwu dłoni, aczkolwiek właśnie z takich najstarszych
¿Tú te imaginas mil años de personas tocando esos árboles?
Pues sí, porque había gente que no le estaba sacando la productividad y lo estaban cortando para hacer leña, y entonces esta gente dijo, vamos a parar y vamos a producir oliva para hacer este aceite que está exquisito.
drzew oliwkowych ta oliwa jest najlepsza. I ta oliwa z Almanzara, z której my dzisiaj korzystamy, ona właśnie pochodzi z takich tysiącletnich drzew. Także w Hiszpanii oliwa jest dobra na wszystko,
Uh-huh.
Bueno, pues vamos a seguir con la siguiente receta, que es el jamón ibérico de bellota con un pan y un tomate que vamos a rallar.
także warto jeszcze taką zupę zimną polać odrobinkę oliwą i ewentualnie możemy ją udekorować albo małymi tostami podsmażonymi, bądź y, możemy postawić jeszcze kawałek cebuli.
Este plato, el, el tomate se puede rallar. Es un plato que aquí en España pues, nos lo tomamos para desayunar o a media mañana o para cenar.
Pan con tomate i jamón, czyli chleb z pomidorem i szynką.
Siempre es un buen momento para comerse un buen jamón con un buen tomate y un aceite.
Typowe hiszpańskie śniadanie. Trzy proste albo cztery proste składniki, ale ważne, żeby były najwyższej jakości, czyli chleb, hiszpańska szynka
Bueno, pues Mar está rallando ahora el tomate. Siempre que sea tomates frescos y recién cogidos mejor.
Uh-huh.
i pomidory, oczywiście oliwa, jak zawsze. Oliwy nigdy nie może zabraknąć w hiszpańskiej kuchni.
Sí, lo vamos a pasar a, para ponerle un poquito, normalmente se sirve con un poquito de aceite
Nie robimy jak w Polsce, czyli nie kroimy pomidora, tylko
y un poquito de sal.
De sal.
pomidora w Hiszpanii trzemy na tarce, dodajemy odrobinkę soli, pieprzu i oliwy i robimy taką jakby masę pomidorową, którą położymy na
Se le pone poquita sal porque el jamón ya tiene una intensidad de, de sal. Y una chorradita como más del aceite
Del aceite de oliva.
chleb, którą posmarujemy chleb.
virgen extra que nos está acompañando hoy todo.
Także jak Państwo widzą, oliwa jest dobra na wszystko.
Sí, como base de la dieta mediterránea, con su efecto cardiovascular. Pues
Pamiętajmy o również zaleta oliwy, na, jest bardzo dobra na serce, na krążenie i ma również innych wiele zalet.
la mesa.
Także jest to potrawa bardzo prosta.
De este plato destacamos eh, el jamón Ibérico de bellota es el jamón más preciado aquí en, en España.
Najważniejsze jest, żeby to był jamón ibérico de bellota, czyli ta prawdziwa hiszpańska szynka, jaką widzimy w hiszpańskich barach, gdzie są zawieszone pod sufitem.
Y esta, este jamón viene de cerdo de una raza, raza ibérica, que es una raza especial. Se, se, los cerdos viven en una dehesa, al aire libre y comen pasto durante toda su,
Tak, można je kupić w supermarkecie również w Polsce, można je kupić w Hiszpanii, można je kupić przez internet, także w Hiszpanii w każdej kuchni taka
Los dos últimos meses.
su...
pata de jamón, czyli właśnie taka duża szynka na specjalnym stojaku stoi i każdy może sobie podejść i po prostu odkroić kawałeczek.
Sí, y después, los últimos meses, los meses del engorde final, se alimentan de bellota. Por eso la denominación jamón ibérico de bellota significa que únicamente se ha alimentado de bellota.
Aczkolwiek możemy również ją kupić w każdym polskim supermarkecie już zapakowaną
Eso le confiere una grasa insaturada, también más cardiosaludable y, ¿cómo le llamamos?
w plastiku, prawda? I to jest tak naprawdę najbardziej typowe hiszpańskie śniadanie, czyli to i kawa z mlekiem.
Le llamamos olivo con patas, porque es muy rica en ácido oleico.
Ostatni przepis na dzisiaj i wydaje mi się, że też może najciekawszy, ponieważ najbardziej
Sí,
Voy a, voy a coger aquí el pan.
egzotyczny dla polskiego odbiorcy, to są gambas al ajillo, czyli czosnkowe
que son las gambas,
Voy a utilizar esto para ir pelándola.
krewetki. Będziemy potrzebowali krewetki, jak tutaj widzimy, świeżutkie.
como son las gambas que hemos dicho antes de la bahía de Santa Pola,
U, u nas one są świeżutkie, prawda?
con aceite, menestra,
Także mamy je, że tak powiem, z zatoczki w Santa Pola, czyli bardzo niedaleko od Benidormu, bardziej na południe od Alicante, ale w Polsce możemy je kupić zamrożone bądź również świeże na targu.
guindilla, ajo,
Co ważne, będziemy potrzebowali, jak mówiliśmy wcześniej, to jest bardzo ważne,
perejil fresco y un poquito de sal. ¿Vale? Bueno, pues nada, Mara ha empezado ya a pelar las gambas.
krewetki, czosnek, oliwę, sól, ostre papryki.
Yo voy a poner el aceite.
Ważne, mają Państwo zresztą na program, na ekranie dokładnie spis składników.
Vamos a poner el fuego lentito, porque con esta receta tenemos que llevar cuidado con los ajos, que no se nos quemen.
I co ciekawe, w Hiszpanii, w hiszpańskiej kuchni również używa się świeżej pietruszki. Przystępujemy do rozgrzania oleju, oczywiście oliwy z oliwek na patelni
Fuego justo bajito, vamos a pelar los ajos. Vamos a coger un trapo de cocina.
i przystępujemy do oczyszczenia naszych krewetek.
Papel de cocina.
Czyli musimy je bardzo ładnie oczyścić, odciąć główki i zdjąć z korpusu łuski.
Los vamos a pelar. Hemos puesto para esta cantidad de gambas, hemos puesto cuatro dientes de ajo,
Mamy już potem czyste, czyste, piękne krewetki i tak jak tutaj pani mówi, na ten talerz krewetek będziemy potrzebowali dwa ząbki czosnku i to nam wystarczy absolutnie, żeby też nie było zbyt czosnkowe to danie.
que ahora los estamos pelando y los vamos a laminar finito.
Oliwek grzeje się na patelni.
La gamba roja de Santa Pola es una gamba muy preciada, eh, tiene un color rojo pero no demasiado intenso y, y va listada.
To są tak zwane czerwone krewetki, dosyć duże, które są, jak mówiłem, bardzo typowe i łowione w zatoce Santa Pola.
Una manera de saber que es gamba roja y que no es carabinero o otra especie es esta, es las listas y después que la cabeza tiene un tono morado.
To jest miejscowość około dwudziestu kilometrów na południe od Alicante, gdzie również możemy znaleźć te krewetki.
Es una gamba especial, con un sabor especial, dada la riqueza que tiene biológica la, la bahía de Santa Pola.
Y aquí siempre está presente en todas las celebraciones.
Jest to region bardzo czysty, a wiadomo, że krewetki są bardzo zdrowe i posiadają bardzo dużo witamin i wapnia i białka.
Y es un manjar. Sí. <laughs>
To jest bardzo ważne, bo nie zapominajmy, że hiszpańska kuchnia i wszystkie elementy, które dzisiaj przygotowujemy dla Państwa, wszystkie przepisy, oprócz tego, że są proste w przygotowaniu, ciekawe i ładne, to również
Bueno, el aceite ya va cogiendo temperatura. Vamos a empezar a echar dos.
bardzo zdrowe. Olej już jest gorący, także w, y, możemy zacząć podsmażać nasz czosnek.
Yo voy a cortarle este ajito también, que a mí esta receta me gusta con bien de ajo.
Sí que
Panie stwierdziły, że jednak troszeczkę jeszcze więcej czosnku, czosnku nigdy nie zabraknie.
en España el ajo es fundamental en nuestra cocina.
Każdy ząbek kroimy na cztery, pięć, sześć części.
Yo creo que la inmensa mayoría de platos.
A tutaj z kolei pani Olga mówi, że tak jak ja mówiłem o, o oliwie, pani Olga mówi, że hiszpańska kuchnia nie może się obejść absolutnie bez czosnku.
Vale, pues nada, ahora vamos a subir un, un poquito el fuego y vamos a coger dos guindillas, pero que esto va a gustos.
I jeżeli już w tym momencie jest czosnek i jest oliwa na patelni, możemy w tym momencie dołożyć pokrojone dwie ostre papryczki.
A quien le guste bien picante puede añadirle las que quiera. Y si las cortamos, que es lo que vamos a hacer ahora, las picamos un poquito, lo que es el picor es mucho más intenso que si la ponemos así entera.
Ważne, żeby były suche, ponieważ w hiszpańskiej kuchni głównie korzystamy z tych suchych papryczek, aczkolwiek jak będą świeże, to też nic się nie stanie, ale w, w przepisie są suche.
La vamos a picar así un poquito.
Także, że czosnek się rumieni, papryczki ostre, czyli cayenne, mm, sprawiają, że potrawa będzie bardziej pikantna, ale też nie za bardzo.
Vamos a subir un poquito más. Porque con esto hay que llevar cuidadito, como he dicho antes, que el ajo no se queme. Yo estoy moviendo la sartén para que no se queme los ajos y también para que el aceite vaya cogiendo un poquito de cuerpo.
I w tym momencie pani, Ol, pani Mar mówi właśnie w tym momencie, że miesza naszą miksturę po to, żeby, żeby oliwa z oliwek przesiąkła zapachem i smakiem czosnku i naszych papryczek.
Esto ya va cogiendo un poquito de calor. Y vamos a picar también lo que es el perejil, porque luego lo vamos a poner por encima de las gambas.
Teraz kroimy świeżą pietruszkę. Już sobie ją przygotowujemy, uprzednio umytą.
Vamos a cortar los rabitos, porque lo que buscamos es la hoja.
Zacznę coli, także przesiąka smakiem czosnku i papryczek.
Vamos haciendo los trocitos pequeñitos. Sí, el ajo lo tengo aquí viéndolo, porque esto ya va cogiendo olor, calor, y aquí ya los aromas.
I przygotowujemy sobie dobrze pokrojoną pietruszkę. Ale pachnie, pachnie wspaniale. Czosnek, papryczki, nie ma nic lepszego, oliwa.
Este plato en España, y seguro que lo conocéis también, Se le denomina también gamba al pilpil. El pilpil es esa manera de cocinar moviendo y ligando el aceite.
Jak tutaj mówią właśnie panie, że oryginalna nazwa tego przepisu to jest gambas al ajillo, czyli czosnkowe, czosnkowe krewetki, albo gambas al pil pil.
Pero bueno, gamba al ajillo, gamba al pilpil. De las dos maneras podéis saborearla y, y encontrarla en prácticamente todos los
Pil pil to jest właśnie ten typ papryczki, czyli w Hiszpanii
Muchos restaurantes.
restaurantes de España.
mają dwie nazwy to danie. Jak będą Państwo w Hiszpanii chcieli mówić, to można zamówić albo gambas al pil pil, albo gambas al ajillo. Ale pięknie pachnie i widzimy, że czosnek już jest przyrumieniony. Na pewno również jest też pikantny dzięki naszym guindillas, czyli ostrym papryczkom.
Bueno, esto está a punto. El punto del ajo es bastante importante porque lo que es la gamba en el aceite va a estar un minuto, ¿vale? Porque es la gamba, hay que llevar mucho cuidado que no se nos pase, porque entonces lo que es la textura y el sabor de la gamba lo vamos a alterar.
Bardzo jest ważne, żeby jak w momencie, jak włożymy krewetki na patelnię, to musi być czosnek już zrobiony, ale nie za bardzo, czyli musi być taki przyzłocony najlepiej, żeby był koloru złota, tak?
En el momento que el ajo lo tengamos ya a punto, se baja el fuego, como vamos a hacer ahora.
Ponieważ krewetki będą się smażyły tylko przez minutę. Także nie możemy, że tak powiem, ani jednego z tych elementów za bardzo przesmażyć, żeby się nic nie spaliło.
Esto está a punto.
Także jak będzie już zarumieniony czosnek, to wtedy możemy położyć również, dołożyć nasze krewetki.
Vamos a poner ya las gambas.
Olej musi być tak, czyli kładziemy krewetki i za minutę danie będzie gotowe. Także jak Państwo widzą, są to dania naprawdę proste, przyjemne w przygotowaniu i bardzo zdrowe.
Hemos ido a por la gamba esta mañana temprano al mercado y esta entró anoche en los barcos de cerca de Santa Pola.
Santa Pola, sí.
Panie właśnie mówią, że te
Es fresca,
Mira, otra,
krewetki zostały
fresca.
otra cosa que quería comentar es que la gamba, cuando está cruda, os dais cuenta tiene un aspecto así como medio transparente, que parece que esté transparente.
kupione dzisiaj rano na, na giełdzie rybnej, tak? W Hiszpanii są giełdy rybne, gdzie można kupić właśnie najświeższą rybę i owoce morza.
Una de las maneras de saber que ya se está cocinando, que está prácticamente cocinada, es porque cambia de, de color y ahora cuando deis la vuelta lo veréis como va cogiendo ya un color más blanquecino.
Także te krewetki są naprawdę świeżutkie.
Nada, medio minuto por cada, por cada lado de la gamba y luego si no lo dejamos un poquito fuera porque así ya con el calor residual del, de la sartén termina de hacerse.
Potrzebujemy jeszcze tylko pół minutki i zaraz nasza potrawa będzie gotowa, także jest to czysta przyjemność. Takie potrawy lubię. Dobre, świeże, smaczne, bardzo zdrowe i szybkie. Ach, coś wspaniałego.
Un manjar. <laughs>
Y cómo va la textura del aceite, va también ligándose.
O, już zaraz będziemy mieli danie gotowe.
No le falta un poco.
Również to danie możemy zrobić zamiast w, na patelni, możemy również zrobić ten sam proces w piekarniku.
Esta ya se está haciendo.
Też istnieje taka opcja, aczkolwiek na patelni jest łatwiej.
También ya han cambiado de color y ya les vamos dando la vuelta.
Możemy je pomieszać, możemy troszeczkę sprawdzić, czy z jednej strony za bardzo się nie przyrumieniły, aczkolwiek, tak jak mówiłem, wszystko powinno być ok w ciągu
Aquí va cambiando el color y el olor. <laughs>
Mm.
minuty. Pachnie coraz bardziej intensywnie.
Bueno, vamos a darle. Bueno, yo ya he apagado el fuego, prefiero mantenerlo ahí un poquito.
Fantastycznie. Wyłączyliśmy już gaz, czy prąd w przypadku naszym i potem y, możemy jeszcze zostawić na chwileczkę te krewetki na, na,
Sigo moviendo para que se líe un poquito más el aceite, porque esta comida es gamba y luego a mojar pan.
Sí, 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 por eso está preparado ya ahí para...
na naszej patelni, żeby przesiąkły jeszcze tym smakiem.
Vale, pues vamos a emplatar.
Po czym możemy już zacząć serwować na talerz.
Esta siempre nos lo servirán en un cacharrito, esto es típico aquí en España, de barro.
Tak, już mamy wszystko gotowe i jako dodatek do
Mm.
Y ahora ya espolvoreamos el perejil por encima.
naszej potrawy to będzie po, po prostu chleb. I dekorujemy całą całość świeżą pietruszką.
Bueno, y este plato tan rico y tan fácil ya está terminado.
Pachnie wspaniale, coś niesamowitego. Nie ma nic lepszego niż takie proste i dobre i zdrowe przede wszystkim potrawy. Wszystko to,
Todo está ya.
¿Está? <laughs>
Le falta el toque final.
co najważniejsze, o czym zapomnieliśmy?
Vamos a servir un vino blanco, que ahora Mar os explicará, que es de aquí de la zona de Alicante.
Wino. To jest najważniejsze.
Sí, hemos elegido este vino Marina Alta colección.
Wybraliśmy dzisiaj winę, wino hiszpańskie z regionu Alicante, bardzo popularne tutaj w naszym regionie, które się nazywa Marina Alta.
Es un vino blanco de viñas de, de la Marina Alta, que es esta zona de Benidorm y la montaña de Alicante.
I to jest zarazem nazwa tego regionu, w którym się dzisiaj znajdujemy, czyli region Benidormu, Altea, to jest wszystko Marina Alta, czyli Wysoka Marina.
Eh, son las viñas que hay más cerca del mar y eso le confiere un sabor especial a este vino. Es un vino hecho cien por cien con variedad moscatel, con lo cual tiene un punto afrutado dulce, algo almibarado y con tonos de almizcle.
I to jest typowe wino z tego regionu. Wino dobre, białe, orzeźwiające, idealne na lato.
Eh, ¿con qué, con qué casa, con qué marida este vino?
Pues nada, vamos.
Eh, lo hemos elegido porque, aparte de ser de la zona, cuando vengáis lo vais a poder probar, porque va muy bien el pescado y los arroces alicantinos.
Sobre todo con los arroces. Bueno, pues vamos a darle el toque final a esta mesa tan mediterránea.
Wybraliśmy to wino specjalnie dla dzisiaj z powodu tego, że jest z, naszej, z naszego regionu i też idealnie pasuje do wszystkich naszych tutaj regionalnych potraw, takich jak ryże, krewetki, gazpacho oraz również wszystkie typy hiszpańskiej szynki.
Y por supuesto vamos a poner los crudités encima del gazpacho, que es como aquí nos lo comemos.
Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, nasze gazpacho możemy również udekorować bardzo drobno pociętymi warzywami.
Así estaría Preparado para comer.
I wszystko jest gotowe. Także co nam pozostaje, to tylko spróbować tych fantastycznych potraw.
Bueno, pues esto ha sido las recetas que teníamos preparadas.
Sí, era comentaros que la dieta mediterránea, eh, la UNESCO la declaró eh, Patrimonio de la Humanidad Cultural y no solo se refiere a la receta, sino al estilo de vida,
Jak Państwo widzą, wszystkie były smaczne, są smaczne, proste i zdrowe. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w ogóle hiszpańska kuchnia jako fenomen na liście kulturowego, ponieważ jest to ważny element kultury hiszpańskiej i
que es el de Mediterráneo y, y los sabores de, de, de la tierra.
Y siempre con una buena materia
Así que
jest to kuchnia, która miała wpływ na
prima, que aquí
sí,
wiele innych krajów na
en eso somos ricos.
productos frescos de mercado y deseando que, que vengáis a probarlo y a, y a tomarlo con estas vistas al Mediterráneo.
świecie. Wszystko świeże, zdrowe i przede wszystkim
Muy bien.
Hasta otra.
z widokiem na morze.
Hasta luego, gracias.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiamy z Benidorm.